Gmina Piekoszów otrzymała ponad 1 100 000 złotych dofinansowania w ramach rządowego Programu Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej. To jedno z najwyższych dofinansowań w regionie, które zostanie przeznaczone na zakup sprzętu niezwykle ważnego z punktu widzenia bezpieczeństwa i gotowości na sytuacje kryzysowe.
No, żyjemy w takich czasach, że te pieniądze na pewno nam się przydadzą i na zasadzie i różnego rodzaju kataklizmów, różnych interwencji kryzysowych, na poczet czasami sił zbrojnych, oby tego nigdy nie było, ale myślę, że ten sprzęt, który żeśmy tutaj chcemy zakupić, na pewno nam się przyda.
Za przyznane dofinansowanie gmina zakupi m.in. koparkę-ładowarkę, mobilne agregaty prądotwórcze, mobilne magazyny kontenerowe, beczkowóz do wody pitnej, defibrylatory oraz namioty wykorzystywane podczas akcji ratunkowych i zabezpieczających, a także koncentrator tlenu i torbę R1. To wyposażenie, które może być używane zarówno w codziennych działaniach jednostek gminnych i ochotniczych straży pożarnych, jak i w nagłych zdarzeniach, począwszy od klęsk żywiołowych, poprzez sytuacje wymagające szybkiej ewakuacji czy zapewnienia alternatywnych źródeł energii.
Jesteśmy w ciągłym kontakcie z ministerstwem, monitorujemy te umowy, te wydatki. Jesteśmy jako województwo jednym z pierwszych, którzy podpisują umowy i te wydatki będziemy realizować. To jest wasza zasługa, nasza również, naszego wydziału tutaj dyrektora Sabata i pracowników. Staramy się. Czym więcej czasu będziemy mieć na te zakupy, tym będziemy mogli to szybciej rozliczyć.
Nowe wyposażenie ma służyć gminie przez lata, a jego zakup jest inwestycją w bezpieczeństwo przyszłych pokoleń. Piekoszów dzięki pozyskanym środkom dołączy do grona najlepiej przygotowanych samorządów w regionie pod względem zaplecza technicznego i ratowniczego.